Ładną tu mamy porowatość. Może zobaczymy tutaj. Spróbujmy w innym...
Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry. Co się stało?
Maurycy, jak zobaczył, że woda się tak gotuje, że aż zamarzła, to spadł i mówi, że go coś pobolewa.
Zobaczymy, co się stało. Maurycy, spójrz. Teraz będziesz rozpromieniony.
Maurycy, co ci zrobili?
Trzymaj się dzielnie, od tego wszystko zależy. Maurycy, wyglądasz trochę jak kurczak do wędzenia. Nie martw się, głowa do góry. No jedziemy na pozycję badawczą. Mamy dwa nanobary próżni. Nie będzie tego bolało. Włączamy promieniowanie. No i co, Maurycy, nie bolało? Obejrzymy, co tam teraz wyszło. Maurycy, wyglądasz, jakby cię z wody wyłowili. <clears throat> Teraz, Maurycy, zobaczymy, co masz pod futerkiem. Wyglądasz nawet jak misiu. <laughs> Maurycy, ale tu nie ma co ciebie oleć. Ja widzę tylko oczy jakiejś koraliki w łapkach.
No Maurycy, pomachaj na do widzenia łapką.
Dobrze, że się udało go prześwietlić. Fajnie to wyszło.